Przychodzi do Ciebie teraz, Jezu, córka marnotrawna, syn marnotrawny. Okaż mi miłosierdzie. Uznaję mój grzech i niegodność. Liczę teraz na Twoją łaskę, na Twoje miłosierdzie.
Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. W nieskończoności Twego miłosierdzia nadzieję odsłaniasz w naszych duszach. Zbawienie dla grzesznika i utraconego, miłość Twa do domu wzywa nas. Tyś jest dla nas drogą, prawdą i życiem, w serca nasze rzekę łaski wlej. Daj nam nowe życie, radość i nadzieję, miłosierdzie Boże, wybaw nas.
Pokładam, Panie, ufność w Twoim wielkim pragnieniu znalezienia mnie, pogubionego grzesznika. Nawet gdy ja już nie pragnę zmiany na lepsze, Ty gorąco pragniesz okazywać mi miłosierdzie. Dziękuję Ci za to w tej modlitwie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w poniedziałek, dziesiątego listopada z Grzegorzem. Dzisiaj wspólnie będziemy się modlili koronką do Bożego Miłosierdzia. Zbliża się godzina piętnasta zero zero, więc to jest dobry czas, żeby popracować nad swoją świętością. Tak jak mówił patron dzisiejszego dnia, Leon Wielki, nikt nie jest tak świętym i tak oddany Bogu, żeby nie był obowiązany iść naprzód w świętości i oddaniu. Więc podążając za jego słowami, rozpocznijmy modlitwę koronką. Najpierw jednak przyzywając wstawiennictwa ochrony świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Wsłuchajmy się we fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Punkt tysiąc trzysta siedemdziesiąty drugi. Jezu mój, Ty wiesz, że od najwcześniejszych lat pragnęłam zostać wielką świętą. To jest, że pragnęłam Cię kochać tak wielką miłością, jaką Cię jeszcze dotychczas żadna dusza nie kochała. Z początku były to moje tajne pragnienia, o których wiedział tylko Jezus. Dziś nie mogę ich pomieścić w sercu. Pragnęłabym wołać na cały świat. Kochajcie Boga, bo dobry jest i wielkiego miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno.
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi.
Módl się za nami.
Błogosławiony księże Michale Sopoćko.
Módl się za nami.
Święty Leonie.
Módl się za nami.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą modlitwę. Jeżeli macie jeszcze chwilkę czasu, to zapraszam Was, żebyśmy pomodlili się tajemnicą światła, głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia. Jeżeli nie macie już tego czasu, to bardzo Wam serdecznie za dzisiejszą modlitwę dziękuję i pamiętajcie, idźmy naprzód w świętości, w świętości, kroczmy tą drogą, zbliżajmy się każdego dnia do Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Bardzo Wam dziękuję za tę modlitwę, która tradycyjnie odbywała się za księdza Teodora, cały zespół Teobańkologii, pracowników, wolontariuszy i za całą naszą wspólnotę. Moi drodzy, na koniec kilka krótkich ogłoszeń. Zapraszam Was bardzo serdecznie dzisiaj na godzinę dwudziestą trzydzieści na różaniec ze świętym Leonem. Będziemy modlili się o bardzo ważne rzeczy, o mądrość i odwagę w wierze. Dzisiaj szczególnie też polecam waszym modlitwom naszego Ojca Świętego, Leona czternastego. To jest dobry dzień, wspomnienie świętego Leona, żeby za, pomodlić się również za naszego papieża. No i moi drodzy, dzisiaj jest dziesiątego listopada, jutro jest święto niepodległości, więc też polecam waszym modlitwom tych wszystkich, którzy za tę wolność walczyli, za naszą ojczyznę, za pokój w naszym kraju, w naszych sercach, w naszych rodzinach i na całym świecie. Bardzo wam serdecznie dziękuję za dzisiejszą modlitwę. Dobrze było mi się z wami modlić. Dziękuję Grzesiowi za wspólną modlitwę i do zobaczenia na łączach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Każdy z nas potrzebuje światła, które rozprasza ciemność. Czasem przychodzi ono przez słowo, czasem przez śpiew i wspólne kolędowanie, a czasem przez zwykły kalendarz, który przypomina, że każdy dzień może być dobry. To wszystko jest możliwe dzięki Bożej łasce i Twojemu wsparciu. Dzięki Tobie możemy docierać do serc spragnionych Boga.
Niech Pan błogosławi wszystkim, którzy przez dobro czynią świat jaśniejszym.
Sięgając po nasze publikacje i kolendy, pomagasz nam rozjaśniać ciemność w sercach. Spraw prezent, który niesie dobro. Wejdź na w w w kropka teobankologia kropka p l ukośnik koledy.